Orfeusz i Eurydyka. Dawno, dawno temu w północnej Grecji żył znamienity śpiewak Orfeusz. Nie tylko śpiewał pięknie, ale jego pieśni miały czarodziejską moc. Potrafił obłaskawiać swą muzyką dzikie zwierzęta i odganiać złe duchy. Nie było Greka, który by o Orfeuszu nie słyszał. Orfeusz oczarował swoim śpiewem piękną nimfę, Eurydykę, która wkrótce została jego żoną. Ale ich szczęście nie trwało długo. Pewnego dnia podczas wyprawy do lasu Orfeusz siadł w cieniu krzewu i śpiewał, grając na swej słynnej lutni. Eurydyka zaś zbierała kwiaty w pobliskiej zielonej dolinie. Zamyślona ani zauważyła, jak znalazła się w leśnej głuszy. Wtem usłyszała trzask gałązki, jakby ktoś szedł za nią. Przestraszyła się młodziutka nimfa i rzuciła do ucieczki, w stronę, gdzie pozostał jej ukochany. Biegnąc przez wysokie trawy, nie spostrzegła czającej się wśród nich jadowitej żmii. Orfeusz usłyszał z oddali rozpaczliwe wołanie ukochanej i pośpieszył na ratunek. Ale było już za późno. Pomiędzy drzewami zatrzepotały tylko czarne skrzydła śmierci, która uniosła Eurydykę ku królestwu umarłych. Wielka była rozpacz Orfeusza. Błądząc po lasach, wylewał swój ból i tęsknotę za Eurydyką poprzez pieśni. A taka była w nich siła, że drzewa ruszały z miejsc, zwierzęta z nor wychodziły, ptaki opuszczały gniazda, nawet kamienie toczyły się ku śpiewakowi, aby słuchać jego żałobnych pieśni. Upływały dni i noce, ale Orfeusz nie mógł nigdzie znaleźć ukojenia. Och nie, nie mogę żyć bez Eurydyki, mówił, ani stąpać po tej ziemi, na której jej nie ma. Wolę już umrzeć.
Ale śmierć nie przychodziła, więc Orfeusz postanowił sam udać się do Hadesu, podziemnego królestwa śmierci. Jedyną jego bronią w tej niebezpiecznej wyprawie była czarodziejska lutnia. Niebawem stanął nad brzegiem rzeki Styks, którą trzeba było pokonać w drodze do podziemi. Czarne i głębokie są wody Styksu i nikt spośród żyjących nie odważy się w nie zanurzyć. Z drugiego brzegu dobiegały Orfeusza westchnienia i cichy płacz. To cienie umarłych chciały się stamtąd wydostać. Ale kto raz przekroczył czarną rzekę, dlatego nie było powrotu. W tym ponurym otoczeniu jedynie bóg snu, młody Hypnos, piękny i radosny, unosił się nad brzegiem na swych lekkich skrzydłach, mieszając w srebrnym rogu senny napój, którego mocy ulegał nawet sam gromowładny bóg Zeus. Przewieź mnie na drugi brzeg, prosił Orfeusz przewoźnika Charona. Ja nie chcę już dłużej żyć. Chcę znów zobaczyć moją ukochaną Eurydykę. Surowy i silny przewoźnik odepchnął Orfeusza od łodzi i chciał już odpłynąć, ale wtem rozległ się dźwięk lutni i Orfeusz zaczął śpiewać. Ucichły zimne fale Styksu, a Charon zasłuchał się w pięknej i żałosnej pieśni. Orfeusz wszedł do łodzi, a Charon zasłuchany przewiózł go na drugi brzeg. Z ciemności wyłoniły się cienie umarłych, chcąc posłuchać żywej pieśni o nieśmiertelnej miłości. Wysoko na złotym tronie siedział groźny władca podziemnego królestwa Hades, a obok jego piękna żona królowa Persefona. W czarnym płaszczu z ognistym mieczem w dłoni stał za tronem Hadesa Thanatos, bóg śmierci, otoczony kerami, które krążą nad polami bitew, czyhając na dusze poległych rycerzy. Nieopodal tronu siedzieli surowi sędziowie podziemnego królestwa, a obok stały wspomnienia trzymające w dłoniach żywe żmijowe bicze, którymi boleśnie smagały umarłych, stojących przed sądem.
Orfeusz zbliżył się do tronu Hadesa i uderzył w struny swojej lutni. Śpiewał o swojej męce, o utraconej miłości i tęsknocie za ukochaną Eurydyką. Persefona, zasłuchana, oparła głowę o ramię męża, a z jej oczu popłynęły łzy. Zamyślił się groźny Hades, a bóg śmierci Thanatos opuścił swój ognisty miecz. Coraz ciszej dźwięczały struny lutni, coraz ciszej śpiewał Orfeusz, aż wreszcie zamarła pieśń, niczym ostatnie westchnienie smutku. Czego szukasz, pieśniarzu, w królestwie umarłych? Zapytał Hades. Powiedz, czego chcesz, a ja spełnię twoją prośbę. O wszechmocny władco Hadesie, przywróć z powrotem do życia moją Eurydykę. Pozwól jej nacieszyć się słońcem, ciepłem i światłem, zielenią pól, wiosenną radością lasów i moją miłością, prosił Orfeusz. Następnie zwrócił się do Persefony. Wstaw się za mną, o piękna królowo. Ty wiesz przecież, jak piękne jest życie na ziemi. Zwrócę ci Eurydykę, odpowiedział Hades. Zaprowadź ją z powrotem ku życiu i jasności słońca. Jej cień będzie podążać tuż za tobą. Ale nie próbuj spojrzeć na nią, dopóki nie wyjdziecie na światło dzienne, bo inaczej utracisz ją bezpowrotnie. W pośpiechu opuścił Orfeusz królestwo podziemi. Cień Eurydyki siadł za nim i Charon odwiózł ich oboje łodzią na brzeg ku życiu. Stroma kamienista ścieżka prowadziła ich ku górze, na powierzchnię ziemi. Wokół było ciemno i cicho. I tylko serce Orfeusza biło, wołając: Eurydyka, Eurydyka. W końcu ujrzeli przed sobą światło. Wyjście było już niedaleko. Orfeusz zaniepokoił się. Czy Eurydyka jest przy nim? Czy rzeczywiście idzie za nim?
Zapomniawszy o całym świecie, Orfeusz zatrzymał się i obejrzał za siebie. Przez chwilę zupełnie blisko zobaczył cień ukochanej i jej piękne oblicze, ale tylko przez chwilę, bo w okamgnieniu cień Eurydyki zniknął, rozpłynął się w mroku. Eurydyka! Krzycząc z rozpaczy, Orfeusz zaczął z powrotem schodzić ku podziemiom. Wkrótce ponownie stanął na brzegu Styksu. Na próżno prosił i błagał. Charon nie odpowiadał. Przez 7 dni i nocy siedział Orfeusz nad czarną rzeką, lejąc łzy rozpaczy, ale nikt się nie pojawił. Orfeusz musiał powrócić na ziemię i żyć dalej, ale nie potrafił zapomnieć o swojej jedynej miłości, Eurydyce. Pamięć o ukochanej pozostała na zawsze w jego sercu i w jego pieśniach.